Chcę złapać kota. No chodź tu, typie. O! Mam! Mam! Kota! Mam! Jej, jaki słodki kocurek, taki piękny. Czemu go właśnie puściłem? Nie, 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 nie. Mamy kocurka. Teraz tak. Przeżyć. Zadanie numer 1. Przeżyć. Pogers. Chodź tu, kocie. PogChamp. O. Typie, jak ty mi tu zwiejesz, chłopie. A, jakby tu... Dobra, zabezpieczmy się przed creeperami, czat. Dobrze, jesteśmy bezpieczni. Czekamy na Ewrona, czat? O nie! Gituwa. Cześć, kotku! No i co tutaj robimy? Kotek znaleziony. Czy da się go oswoić? Uwaga, oswajamy go rybką, czat. Masz rybkę? Chcesz rybkę, ziom? No! No dla ciebie ta jest ryba. A ona musi być ugotowana? Jawor?
No, no, no.
Mam ocelota.
Co ty gadasz?
Mam ocelota, chłopie!
Ale pog!
Pok! A wczoraj z Ewronem szukaliśmy go ze 2 godziny i sam zginąłem z 15 razy.
Ej, no to gratuluję.
Cieszę się.
Fajniusio.
Tylko problem jest taki, że jest noc i się zakopałem w dżungli tylko po to, żeby mnie nic nie zżarło.
Aha, aha. Nie, no to super.
Więc jest ocelocik. Teraz muszę się stąd jakoś wydostać, tylko mądrze. Czat, wchodzę na live'a Ewrona, napisać, że mam kota.
Mam ocelota, Zaha! No przywaliłem w ciebie w biurko! Czekaj z nim! Zaraz będę.
<laughs> Jak pięknie, <laughs> zaraz będzie PPG. Jaki Ewron? <laughs> Powolutku, bez pośpiechu, żeby się nie wysypać tylko. A, dawaj sierściucha. <laughs> Ej, jest niedaleko, żeby się stąd wydostać. W tę stronę. Dobra, ziombel, cichutko. Bez pośpiechu, lecimy. Chodź tu. O, życie na krawędzi. A jak mu rzucę rybkę? No wcinaj to. Jedz tą rybę! Ech. Rozmnożyć go z kotem Waldka? Dobrze, musimy się w takim razie przedostać w tę stronę i przeżyć. Chodź tu, sierściuchu. Chodź tu, bąbelku mały. O, węgiel jeszcze wleci. Safe. O, nie, nie, nie. Tu, patrzcie, już typ się czai już. Typie, może nie. Dziękuję. Ziombel, lecimy. Typie, chodź. Ziom, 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 ziom. O, siup, ziom, ziom, ziom. O, lecimy. Let's go. Za mną, proszę. No, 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 no. Tędy. Chodź, ziom. O, git, gituwa. O, o, o. Tu są schody? Nie ma. Tu są schody. Typie, tu przeskocz. Przeskocz tu. Jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu. To jest i mój prywatny klakierek. Chodź tu, ziombel. Oby się zerwał. Aha. Dzięki, czat. Klakier.
Jesteśmy już na miejscu praktycznie. Good, chodź tu, typie. Siup. Ale skaczesz ładnie. Ewron pralka. Dobra. Tutaj dajemy chłopa? A jak on się, wiecie, na jagódkach sparzy? O. Bum! Jest! Kotek! To teraz czekamy. Ewron! Trzy kropeczki po prostu. Dobra, kibicujemy Ewronowi w takim razie. Czekajcie, faktycznie trzeba kamerkę przesunąć, uwaga. O. Ewron! Czekam. Ewron! Ile można czekać?
No widzisz, co się działo? Frajerzy na górze siedzą, heavy snajpa w ręku, debil siedzi, jeden na drugiego.
No widziałem, ścisnąłeś tych spoceńców.
Jak ja mogę to szybciej? Powiedz mi, nie da się.
Dobra, dawaj logaj. Ewron, mam dobre wieści.
Ja mam złe wieści.
Nie rozumiem.
Słuchaj, a nie, bo to powiedziałem do siebie debil? Nie, co powiedziałem?
Że masz złe wieści.
A, mam złe wieści. Czy jesteś gotowy na opowieść?
Story time z Ewronem z chęcią. No słucham cię.
Zaha.
Słucham.
Wczoraj o 3:00 w nocy pomyślałem, że żeby widzowie kochani nie musieli oglądać jak ekspię, to pójdę do grindera buraczka i wyleweluję tam level.
Oho, o nie.
Wylewelowałem 51 level i poszedłem zrobić dwójeczkę, czyli inaczej zrobić kupę.
Mhm.
Wracam, okazuje się, że dostałem kika za AFK. Nie myśląc za długo, kliknąłem zaloguj się i stał przede mną magister.
Okej.
Ale stał odwrócony i awczył.
O mój Boże.
Po prostu stwierdził, że jest sam na serwerze, to wyleweluje.
Okej.
Panicznie na shifcie wyszedłem z pokoju na ten tunel. Pamiętasz, na którym my byliśmy, nie?
No, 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 no.
I jak zobaczyłem, że już jestem w takim zasięgu, że już mnie nie usłyszy, jak biegnę, puściłem shifta i spadłem ze wszystkim do Voida!
<laughs>
Więc nie mam seta! Jestem debilem!
No, Ewron, GG, well played. A mówiłem, że po co z tym diaksowym setem biegasz? A po co to komu? Na co to komu?
Żeby nie umrzeć od creeperów w dżungli 5 razy.
A, no <laughs> dobra. I tak jesteś five headem, że puściłeś shifta.
Bo to było tak, ja uciekam tak, tym tunelem i już mnie nie widzi, to mówię, o dobra, puszczam shifta i spadam, byłem na krawędzi.
<laughs> Ewron, Ewron, Ewron.
Więc magister może nawet nie wiedzieć o tym, że straciłem przez niego cały set, bo chłop awczył. Chłop awk mnie ograł.
On może nawet nie wiedzieć, że tam byłem i że się zabiłem.
Ewron, chodź pod domek, mam przesyłkę. Ewron, nie płacz, chodź, chodź!
Ja nie mam nic. Ja już nawet diamentów nie mam, żeby świeżego seta.
Chodź!
Idę robić pszczoły. To przynajmniej.
Chodź do domku, do swojego, tutaj, gdzie masz, wiesz, rzeczy. Hmm?
Aj, Zaha, takie życie jest, widzisz.
Patrz, Ewron, co mam?
No. Aj, ocelocik to jest taki Kozakok 9. Nazwiemy go Kozakok 9.
Kozakok 9. Dokładnie, chciałem ukraść name taga Łezie, ale już sobie odpuściłem.
Og.
Ewron, słuchaj, ja ci powiem tylko tyle.
No.
Jest mi bardzo smutno, trzymaj, to będzie twój ocelocik.
Dzięki, Zaha. Chodź, Kosakok.
Kozakok 9, dokładnie. O! Chłopie, ja przez całą mapę z nim szedłem.
Wow, ale długo, nie? Pewnie z jakiś milion kratek, patrząc, że jesteśmy na wyspie.
No akurat jedna twoja spocona gierka.
No właśnie.
<laughs>
Zaha, jesteś super.
Wow. A czekaj, czy on się zdispawnuje?
Armato disenchantował się, tak, czysty ocelot jest teraz. Można go jeszcze raz pod stół. Bez kitu, a co jeśli? Masz name taga?
Nie mam właśnie. Czy można zarąbać juniorowi albo komuś tam?
No to weź ukradnij, to ja tu poczekam z nim.
Okej. Będzie kradzione. I te jagody obok rozwal, bo potem się okaże, że jednak wiesz. F. A masz level, żeby nazwać?
Tak, mam level, żeby nas...
<laughs> Masz pierwszy level, dobrze, dup.
Tak, wiesz co masz? Kosakok podłoga 9.
Proszę.
Dziękuję, Zaha, mega jesteś. I co, był na drzewie, czy gdzie?
No.
No, na drzewie był. Git. To przydałby się jeszcze drugi.
Wczoraj nam to zajęło 2 godziny, nie? A teraz stary 5 minut i jest. <laughs>
Mam nowe shadery.
Czekaj, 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 czekaj.
Co?
Gdzie on jest?
To.
No kocur!
To się nie dzieje. To przecież coś jest przywiązane.
Aha. Fajnie. Dobra, Ewron, dobrego streama w takim razie.
Zaha, nie zostawiaj mnie.
Mówiłem, żebyś te jagodki pochował.
To jakby umarł, to by lina była na podłodze. Dobra, gdzie jest demolka? Bez kitu! Nie no, mega, zostaw mnie. Pewnie, jasne. Wiesz co, Zaha? Trzymaj się. Trzymaj się. Wiesz co, napiszę ci... Tak, napiszę. Cześć, Demolka, słuchaj. Jest problem. Zdespawnował nam się przed twarzą ocelot. Czy można coś na to poradzić?
One chyba nie są persistent. W sensie one się nie zapisują po despawnu.
Inaczej, Ewron, to nie jest Bóg w grze.
No nie, nie, nie. Dlatego ja nie mówię, żeby coś z tym zrobić, tylko czy można coś z tym zrobić? Przywrócić go z niebios. Jak nie, to nie. Ale może można.
No i one się despawnują naturalnie chyba, tak?
No tak, właśnie czekaliśmy na name taga, jest name tag, a już zniknął.
No to musisz poszukać drugiego.
Powodzenia.
Rozumiem. Dzięki.
Powodzenia. Dzięki, Mo.
Dzięki, Małek.
No F, Ewron.
Jak to się dzieje? Czy masz może diaksy, Zaha?
Nie mam diaksów, bo je wszystkie też w wodzie straciłem, ale mam drugi żelazny set zapasowy. Okej, jak nie, to nie.
Czy mógłbym?
A, jednak chcesz. Czyli teraz to żelazny jest okej, tak?
No jak jest się biedakiem, to nawet żelazny się weźmie.
A wziąłeś tego? Wziąłeś sznurek?
Nie wziąłem.
Masz.
Ale faktycznie sznur będzie potrzebny. A skąd mam wziąć sznur? Nie ma go.
Zniknął. Dobra, ja mam drugi. Chodź, Ewron.